Ja na razie nie biegam, no bo zostanę zaraz tego zmęczenia.
Zwał.
O, strzela ktoś do...
O!
O kur... I zginąłem.
Dobry typ.
Zginąłem.
Za krzakiem.
O kurwa, nie zabij mnie. Kurwa, zbieg w dół. W dół.
Gadaliście, że nie ma nikogo na prawo.
No właśnie, nie powinien być.
No bo nie ma właśnie, kurwa.
On speedrunował czy jak?
No to zostałem z lewej. Znaczy z lewej dostałem. Gadaliście, że nie ma nikogo na lewo.
Czekaj, wycofuję, dostałem mocno po ryju.
On mógł przebiec z snajpera strony. Ja nie wiem, gdzie oni są teraz.
W wodzie.
Gdzie?
Przy wodzie!
To ktoś z was przeskoczył tam? Czy...
Tak, ja przeskoczyłem nad kamieniem.
A. Ale mi wyjebał.
Oni musieli się, z drugiej strony się zrespili i zraszowali tutaj od razu?
Znajduję. Jednego mocno biłem, ale...
Było ich dwóch?
No, chyba dwóch. Wiem, że jeden gościu z Pilgrimem.
Strzelają do mnie.
To oni?
A.
To są cheaterzy. To są cheaterzy.
Nie.
Tak. Gościu raszuje ciebie i strzela do mnie. Od razu się odwrócił i dostaje one-tapy. Wycofuję do resortu. Praktycznie umarłem.
Tak, dawajcie, dawajcie.
Ja czołgam się przy ogrodzeniu. Ten gościu...
Przebiegłem na drugą stronę.
Okej, wbiegam do środka, bo za chwilę zdechnę.
No dobra, ten jeden typ to jest pojebany, no.